Moje ukochane dziecko, gdy świt wstaje, a pierwsze promienie światła dotykają horyzontu, ja, Twój niebiański Ojciec, wyciągam do Ciebie rękę z pełnymi miłości słowami pocieszenia i celu. Moi aniołowie otaczają Cię, tworząc delikatną bryzę pokoju, która koi Twoją duszę. Słuchaj uważnie, bo mam dla Ciebie ważną wiadomość. Masz tylko jeden dzień. Entao, tylko jeden dzień, aby objęć moją miłość, rozkoszować się moją łaską e wkroczyć w przeznaczenie, które przygotowałem dla Ciebie od początku czasów. Nie pozwól, por strach lub wątpliwości przyćmiły Twoje serce, bo jestem z Tobą zawsze, aż do końca świata. Dzisiaj wzywam Cię do przebudzenia w mojej obecności. Aniołowie radują się, gdy otwierasz oczy na cuda stworzenia e cud każdego oddechu. Pamiętaj, że każda chwila jest darem, okazją doświadczania głębi mojej miłości i dzielenia się nią z innymi. Kiedy wstajesz, wiedz, że już wcześniej przygotowałem dla ciebie drogę. Ścieżka może wydawać się niepewna, ale zaufaj mi. Moi aniołowie są gotowi prowadzić twoje kroki, zachęcając cię, gdy podróż stanie się trudna. Nigdy nie jesteś sam, bo jestem bliżej ciebie niż twój oddech. Dzisiaj wzywam cię, abyś uwolnił ciężary, które spoczywają na twoim sercu. Zrzuć swoje troski na mnie, bo bardzo cię kocham. Aniołowie śpiewają pieśni wyzwolenia, zrywając łańcuchy zmartwień i lęku. Jesteś więcej niż zwycięzcą przez moją miłość. Zatrzymaj się na chwilę i wiedz, że ja jestem Bogiem. W ciszy usłyszysz mój głos, łagodny, ale potężny, który przemawia słowami potwierdzenia. Wezwałem Cię po imieniu i jesteś mój. Żadna siła na niebie ani na ziemi nie wyrwie Cię z mojej ręki. Gdy słońce wspina się wyżej, zapraszam Cię, byś kroczył w świetle mojej miłości. Niech moje słowo będzie lampą dla Twoich stóp i światłem na Twojej ścieżce. Aniołowie radują się, gdy dostrajasz swoje serce do mojej woli, stając się latarnią nadziei w świecie, który jej potrzebuje. Ten dzień jest płótnem, na którym możesz malować akty dobroci i współczucia. Każdy uśmiech, który dajesz, każde słowo otuchy, każdy akt służby są pociągnięciami pędzla mojej miłości. Aniołowie stoją w podziwie, obserwując, jak rozwija się arcydzieło Twojego życia. Dziś wzywam Cię do odwagi w wierze. Nie ukrywaj światła, które w Tobie umieściłem. Niech jaśnieje jasno, rozpraszając ciemność wokół Ciebie. Aniołowie są gotowi Cię wzmocnić i dodać Ci odwagi, abyś przemawiał moją prawdą z miłością. Gdy spotykasz innych, pamiętaj, że każdy człowiek jest dla mnie cenny.
Patrz na nich moimi oczami, dostrzegając boską iskrę, którą umieściłem w każdej duszy. Aniołowie radują się, gdy okazujesz moją miłość tym, którzy czują się zapomniani lub niekochani. Kiedy czujesz się słaby lub nieodpowiedni, pamiętaj o uju mojej obietnicy. Moja łaska ci wystarczy. Moja moc doskonali się w twojej słabości. Aniołowie cię otaczają, przypominając o uju mojej sile. Oprzyj się na mnie, a odkryjesz, że możesz wszystko w Chrystusie, który cię umacnia. Gdy dzień postępuje, powierz mi swoje plany. Zaufaj mojemu czasowi, bo sprawiam, że wszystko jest piękne w swoim czasie. Aniołowie z podziwem obserwują, jak oddajesz kontrolę i pozwalasz mojej doskonałej woli się rozwijać. Pamiętaj, moje myśli o uju tobie są pełne pokoju, aby dać ci przyszłość i nadzieję. Wzywam cię dzisiaj do przebaczenia. Uwolnij rany przeszłości, urazy, które ciążą na twoim sercu. Kiedy przebaczasz, odzwierciedlasz moje przebaczenie wobec ciebie. Aniołowie śpiewają pieśni wolności, gdy łańcuchy goryczy opadają, zastąpione łaską. Zatrzymaj się na chwilę, aby podziwiać moje stworzenie, od delikatnych płatków kwiatu po ogromny kosmos. Cała natura świadczy o uju mojej chwale. Aniołowie radują się twoim zachwytem, bo doceniając moje dzieło, zbliżasz się do mojego serca. Cokolwiek masz dzisiaj do zrobienia, czy to wielkie, czy małe, rób to z wdzięcznym sercem. Twoja praca staje się aktem uwielbienia, gdy jest wykonywana z miłością. Aniołowie zawsze e gotowi pomóc w sposób, którego nie rozumiesz. Zaufaj, że działam we wszystkim dla Twojego dobra. Dzisiaj masz wielkie marzenia. Nie ograniczaj się przez przeszłe doświadczenia czy lęki. Jestem Bogiem niemożliwego, a nic nie jest dla mnie zbyt trudne. Aniołowie z niecierpliwością czekają na rozwój moich planów w Twoim życiu, planów, które są znacznie większe niż cokolwiek, o uju czym możesz pomyśleć. Pamiętaj, jesteś moim arcydziełem, stworzonym w Chrystusie Jezusie do dobrych uczynków. Krocz pewnie w celach, które dla Ciebie przygotowałem. Aniołowie stoją w podziwie nad darami e talentosami, które Ci dałem. Używaj ich mądrze i hojnie, przynosząc chwałę mojemu imieniu. Wyzwania para szanse na rozwój. Jestem garncarzem, um ty gliną. Pozwól mi kształtować Cię przez każdą sytuację, ufając, że moje ręce są biegłe, a moje intencje czyste. Podziel się tym przesłaniem z innymi, którzy potrzebują mojej obecności.
Pozwól im także rozkoszować się boskim światłem naszego niebiańskiego Ojca. Bądź dzisiaj twórcą pokoju. W świecie pełnym podziałów, mów słowa, które leczą, a nie ranią. Aniołowie radują się, gdy budujesz mosty zrozumienia i współczucia. Poświęć czas na modlitwę. Wylej swoje serce, dzieląc się radościami, smutkami, marzeniami i obawami. Jestem Bogiem, który słucha. Aniołowie tworzą świętą przestrzeń wokół ciebie. Gdy wchodzisz w moją obecność, gdzie znajdziesz odpoczynek dla swojej duszy. Gdy dzień się rozwija, bądź wrażliwy na potrzeby mojego ducha. Mogę cię poprowadzić, abyś wypowiedział słowo zachęty do nieznajomego, ofiarował pomoc lub modlił się za kogoś w potrzebie. Aniołowie są gotowi cię wzmocnić, gdy odpowiesz na moje delikatne natchnienia. Kultywuj serce pełne uwielbienia. Niech chwała będzie na twoich ustach, nie tylko w chwilach błogosławieństwa, ale także w próbach. Uwielbiaj mnie we wszystkich okolicznościach, dostrajając się do wiecznej symfonii nieba. Pamiętaj, jesteś częścią większej rodziny mojego Kościoła. Sięgaj do swoich braci i sióstr w Chrystusie, oferując słowa otuchy, akty służby i modlitwy. Aniołowie są świadkami spełnienia mojej modlitwy o jedność wśród moich naśladowców. Kiedy napotykasz złamany świat, niech twoje serce poruszy współczucie. Bądź moimi rękami i stopami, niosąc nadzieję zrozpaczonym, pocieszenie pogrążonym w żałobie i miłość tym, którzy czują się niekochani. Aniołowie stoją w szacunku, gdy uczestniczysz w moim dziele odkupienia. Dziś zanurz się w moim słowie. Pisma świadczą o mnie. Gdy medytujesz nad moją prawdą, znajdziesz mądrość do podejmowania decyzji, pocieszenie w smutkach i przewodnictwo na ścieżce życia. Aniołowie są obecni, gdy karmisz się chlebem życia, rosnąc w poznaniu i zrozumieniu moich dróg. Słuchaj historii innych. Każda osoba niesie wyjątkową opowieść o radości, smutku, triumfante e zmaganiach. Kiedy słuchasz, odzwierciedlasz moje serce empatia e zrozumienia. Aniołowie szanują te święte momentaneamente dzielonej ludzkości. Bądź świadomy duchowej walki, która toczy się niewidzialnie. Załóż pełną zbroję Bożą, stojąc mocno w wierze. Aniołowie stoją jako potężni wojownicy obok ciebie. Ich miecze światła błyszczą, gdy walczą o twoje zwycięstwo w Chrystusie.
Przyjmij dziś radość mojego zbawienia. Niech rzeczywistość mojej miłości i akceptacji wypełni cię na nowo. Tańcz w wolności przebaczenia. Śpiewaj o nadziei wieczności i rozkoszuj się pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Aniołowie świętują razem z tobą. Jesteś powołany, aby być solą i światłem w świecie. Niech twoje życie będzie świadectwem mojej przemieniającej mocy. Aniołowie patrzą z podziwem, gdy stajesz się żywym listem znanym i czytanym przez wszystkich. Bądź gotów dzielić się swoją wiarą, czy to słowami, czy czynami. Aniołowie niecierpliwie czekają, aby zobaczyć, jak moja miłość przepłynie przez ciebie do innych. Dziś dobrze zarządzaj zasobami, które ci powierzyłem. Używaj swojego czasu, talentów i skarbów, aby mnie uwielbiać e blok z innych. Gdy żyjesz z otwartymi dłońmi i hojnym sercem, uczestniczysz w mojej ekonomii łaski. Aniołowie zachwycają się tym, jak mnożę wszystko, co dajesz. Zatrzymaj się na chwilę, aby rozkoszować się moją obecnością. Niech moja miłość cię otuli, mój pokój strzeże twojego serca, e moja radość będzie twoją siłą. Kiedy dzień dobiega końca, zastanów się, jak doświadczyłeś mojej obecności. Świętuj zwycięstwa, ucz się na wyzwaniach e powierz niedokończone zadania moim zdolnym rękom. Aniołowie zbierają twoje modlitwy i pochwały, składając je jako wonną ofiarę przed moim tronem. Śpij w pokoju, moje ukochane dziecko, wiedząc, że zawsze jestem z tobą, aż do końca czasów. Jeśli podobał ci się film, zasubskrybuj kanał, polub i skomentuj, kim jest Bóg w twoim życiu. Niech cię Bóg błogosławi.